Popatrz, posłuchaj, połącz. To są trzy kroki udzielania pierwszej pomocy dla zdrowia psychicznego. Pierwszy krok związany z tym, że jesteśmy uważni i wrażliwi na innych ludzi. Już udzielasz pierwszej pomocy dla zdrowia psychicznego, kiedy ćwiczysz w sobie wrażliwość, kiedy patrzysz na innych z pewną uważnością, empatią i gotowością. Gotowością na przykład do tego, żeby posłuchać, czyli przejść do kolejnego kroku. Jakich zasobów potrzebuje osoba w kryzysie? Słuchanie aktywne i uważne polega na pomocy zidentyfikowaniu, czego brakuje osobie cierpiącej do tego, żeby poradzić sobie z tą sytuacją. To jest bardzo ważne. Kiedy słuchamy uważnie, kiedy jesteśmy gotowi do tego, żeby dostarczać wsparcia osobie w kryzysie dokładnie tam, gdzie ona go potrzebuje, to dbamy o sprawczość tej osoby. Pamiętajmy, że osoba w kryzysie chce poradzić sobie samodzielnie, a nasze wsparcie ma tylko pomóc jej w tym samodzielnym radzeniu sobie z adaptacją, na przykład do nowej sytuacji albo z samoregulacją. I trzeci krok to właśnie dostarczanie tych zasobów. Czasem to jest butelka wody, czasem to jest podanie numeru telefonu, a czasem to jest potowarzyszenie komuś przez kilka minut w sytuacji trudnej, w której ten ktoś potrzebuje po prostu obecności. To są trzy kroki, które robiąc sprawiają, że nasz świat staje się dla nas wszystkich bezpieczniejszy. Ćwiczcie pierwszą pomoc dla zdrowia psychicznego.